Jeżeli nie lubicie się spocić, nienawidzicie nosić ciężkich plecaków, taka wyprawa nie jest dla Was.
Uwaga wszystkie dość nietypowe stwory!
Jesteśmy w miejscu oddalonym od Pattayi o jakieś trzydzieści kilometrów. Jechaliśmy tutaj od godziny ósmej do godziny piętnastej w słońcu do szesnastej.
<clears throat> Nie zgadzam się. Nie od ósmej. Najpierw szliśmy na autobus.
Od ósmej. Co nie zmienia faktu, że z hotelu wyszliśmy o godzinie ósmej, a tu trafiliśmy około godziny piętnastej. Jest godzina, nie wiem, dziewiąta, coś koło tego. Maszerujemy od godziny ósmej w stronę dworca. Trafiliśmy na coś takiego. Internety mówią, że autobus, który ma nas zabrać w to miejsce, w które chcemy, wyjeżdża tylko o trzeciej i o piątej nad ranem. <laughs> Więc zobaczymy, co będzie.
No to są same przystanki do Bangkoku chyba.
No, czyli w zupełnie drugą stronę niż my chcemy. Ale Wikuś walczy. Próbowaliśmy złapać ichniego Ubera. W sumie aplikacja działa, wszystko jest ok, ale stwierdziliśmy, że eh, tam dwa kilometry przejścia. Całe szczęście nie ma jeszcze takich upałów. I szliśmy dosyć ocienioną stroną. Więc żyjemy. A teraz pora na śniadanie, bo w naszym hotelu y, życie zaczyna się dopiero koło południa i kucharzy jeszcze nie było, jak planowaliśmy wyjść. Więc mamy torbę pełną bananów i jakichś ciasteczek kupionych w sklepie. To jesteśmy w tak zwanej dupie, ale przynajmniej jestem najedzona. Wikuś jeszcze walczy. Ale podobno nie istnieje nic, co może nas zabrać tam, gdzie chcemy. Wiedziałam, że miasto grzechu nie zechce nas, nas wypuścić ze swoich objęć zbyt łatwo. Żeby pojechać dalej na południe, nie wracając do Bangkoku, musimy łapać stopa. To maszerujemy sobie. Zaraz zaczynamy łapanie stopa. Tak wygląda wylotówka. Całkiem przyjemnie. Ciekawe, czy ktoś nam się tu zatrzyma. Jedyna nasza nadzieja, którą był stacja kolejowa, umarła.
Ktoś, kto mówił, że w Tajlandii jest łatwo złapać stopa, kłamał.
No. Sattahip. Sattahip.
สัตหีบ
Ja?
สัตหีบ
Póki co złapać stopa w centrum miasta było wręcz niemożliwe, więc wsiedliśmy sobie do czegoś w rodzaju dużego tuk-tuka. Jeździ normalnie samochodzikiem. I jedziemy, zobaczymy, gdzie nas wywiezie. No i dotarliśmy gdzieś. Nie wiemy jeszcze gdzie.
Jak nie, do Satta... Sattahip. Sattahip. Nad morzem.
Rezerwujemy właśnie pokój. Jesteśmy nad morzem, to jest najważniejsze. Więc dzisiaj może jeszcze się popłuczemy, jeżeli będzie tu plaża. Pokój mamy gdzieś niedaleko morza. Zaraz się dowiemy gdzie.
Plaża jest trochę dalej, ale to, to dla ciebie.
To nam. Po tym, co dzisiaj przeszliśmy, w jakich warunkach przejść się nawet pół godziny nad morze. No, to idziemy dalej. Biały jest tutaj widziany jako okaz egzotyczny. E, angielski jest używany raczej tylko w jakichś kawiarniach i barach z piwem. Jak próbowaliśmy zamówić obiad, to niestety na czuja pokazywaliśmy szlaczki. Mamy w telefonie zainstalowaną aplikację, coś w rodzaju Google Translator.
To nie jest rodzaj, to jest.
To nie... To jest taki...
To jest Google Translator.
Aha.
Tylko z opcją analizowania zdjęć.
Z opcją robienia zdjęć. Dzięki temu mniej więcej wiedzieliśmy, że to, co nam pokazała palcem, to jest ryż, więc domówiliśmy ryż, a resztę na totalnego czuja. Jeszcze był obrazek jakichś skrzydełek z kurczaka, to w ostateczności jeszcze zmieniliśmy jakieś tam wcześniejsze na, na obrazek. To, czego nie wiedzieliśmy, do czego domówiliśmy ryż, to była zupa. Całkiem znośna, aczkolwiek była tam jakaś taka straszna przyprawa, która nam nie leżała, ale jak cały dzień się nie jadło, to i, i ta przyprawa poszła. Przeszliśmy się po tym miasteczku i szczerze mówiąc, turystów tutaj nie ma. Wyludnione miejsce, żadnych szyldów z napisem angielskim. A teraz siedzimy sobie w takim mega klimatycznym miejscu nad morzem. Chyba to jest morze, bo nie widać, ale raczej to jest to ich zatoczka taka. No.
Bo do plaży stąd jeszcze kawałeczek.
Tak, tak, bo stąd było widać te wyspy, co byliśmy w hotelu.
Bo z hotelu mamy super, super widok na, na samo morze. Plaży jako takiej nie, ale widok jest ogólnie bardzo fajny.
Znaczy może nie z pokoju, w którym jesteśmy, bo ten pokój ma szyby, przez które nic nie widać, ale pokój wyżej ma piękny punkt obserwacyjny.
Ale mamy punkt, punkt tarasowy też mamy taki, żeby, znaczy widokowy, taki taras widokowy mamy, gdzie dzisiaj będziemy mogli trochę pochillować.
Mhm. Mhm.
Zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Właśnie zostaliśmy poproszeni o zdjęcie buta. Pierwszy raz. Pomimo tego, że tutaj już tak naprawdę jest godzina dziewiętnasta, praktycznie większość rzeczy jest pozamykana, jeżeli chodzi o sklepy, o te jakieś lokale usługowe. Tak idzie się tymi wyludnionymi uliczkami i po prostu człowiek nie czuje się z-, jakoś nieswojo, że ktoś coś może mu zrobić. Jest naprawdę mega bezpiecznie. Jeszcze nie widzieliśmy chyba ani jednej osoby, od kiedy przyjechaliśmy tutaj, która mogłaby stwarzać chociaż minimalne pozory tego, że jest niebezpieczna. Co innego, że możesz być na każdym kroku oszukany, to jest inna sprawa. Aczkolwiek w tym miasteczku, które się nazywa, przypomnij mi, przypomnij, pamiętasz? Satihip, City Hip?
Sattahip.
Sattahip jakoś tak? Nikt nie nagabuje. Nie ma po prostu żadnego
Hello, my friend.
hello my friend, <laughs> o, to jest straszne.
Where are you going?
Tak, tak, nie, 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 w Bangkoku i w Pattayi to było okropne. No, więc tutaj po prostu człowiek przychodzi, jest anonimowy, aczkolwiek jak dzisiaj mam koszulkę z myszką Miki, tak mam wrażenie, że wszyscy się patrzą. Nie wiem, czy myszka Miki jest zakazana, czy jest zakazana osobom w moim wieku. No, ale kilka razy już widziałam. Chociaż Wiktor twierdzi, że się patrzą na uszka myszki Miki, ale to raczej panie się patrzą, więc nie wiem. Może też zazdrości.
Mhm.
<laughs>
Wczoraj ci zazdrościła tego ubranka.
Tak, tak, tak. To chyba tyle, co na razie mogę powiedzieć. Zmęczona, styrana, zagotowana i... Ale jest fajnie. Tak jak miało być. Nie ma jeszcze dwunastej, a my jesteśmy trzydzieści, niecałe czterdzieści kilometrów od celu.
Czekaj, właśnie, zaraz zobaczę, jak daleko dokładnie. Tak, tak mi się wydaje, że tutaj jedziemy.
Trochę się tutaj dusimy. Dusimy się tutaj troszeczkę jak sardynki.
trzydzieści pięć kilometrów.
Trochę nas no i cisnęli, ale przynajmniej są widoki jako takie. Ja całą drogę prawie spałam. Autobus mnie po prostu usypia. Budzili mnie i kazali mi wysiąść. I muszę teraz tu stać, ale za to stoję na wysoko.
Już zapłaciliśmy, także mam nadzieję, że
Już zapłaciliśmy na, za łódkę, więc mam nadzieję, że dojedziemy tam, gdzie chcemy i dopłyniemy tam, gdzie chcemy. Także może w przeciągu dwóch godzin będziemy na miejscu.
tylko tam kolega tutaj z Niemiec dostał taki bilet normalny, a my dostaliśmy kartkę papieru z podpisem.
<laughs> Zobaczymy, gdzie trafimy. I pomyśleć, że mogliśmy siąść w Bangkoku do autobusu, siedzieć, przejechać kilka godzin i być tutaj, stracić to wszystko. Nie. Kierowca naszego tuk-tuka trochę pruje. Mamy wrażenie, że i tak teraz przed chwileczką trochę zwolnił przed zakrętem i już nie rozwinął prędkości. To zaczynamy naszą podróż ku przeznaczeniu. Trochę to trwało, ale dotarliśmy i ta łódka ma nas doprowadzić do celu. Wow! Ale długo. Więc jak przyjdzie, jak przyjdzie jakieś tsunami, to niestety nikt po nas nie przyjedzie.
czterdzieści pięć minut. Albo nie przypłynie.
Albo nie przypłynie. Cieplutko. Cieplutko.